Siemka, z tej strony Jan Paweł Drugi, tam w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars. Słuchajcie, zrobiłem to, kupiłem punkty mocy do Pam i na pewno sobie z pewnością ją dzisiaj ulepszymy. I nie przedłużam, więc zapraszam do oglądania odcinka. I w tej chwili zostaw łapkę w górę, bo ulepszam Pam na dziewiątą moc. trzy, cztery. Bum! Dziewiąta moc. Słuchajcie, mamy dwa Star Powery jeszcze do zdobycia. I fajnie, kozacko. Jeszcze nam dropł ostatni Star Power i w ogóle. A, więc sobie dzisiaj będziemy grali Pamelką, ale jeszcze lepsze. Pojawiła się oferta na agenta P w sklepie. Też sobie go ją kupiłem. Znaczy, go kupiłem. Więc sobie dzisiaj go przetestujemy. Oraz Pam. Ale zanim to zrobię, to otworzymy jeszcze skrzynkę. I od razu Star Power do Pam. No, ja nie rozumiem mojego, yy, mojego konta normalnie. Yy, otwieram sobie, yy, wymaksowałem sobie Pam. Zapraszam bardzo. Yy, otwieram Star Power, przytulasek. Kurczę, no nie, nie, naprawdę nie ogarniam tego, co się dzieje. Gdy Pam uderzysz we wrogów złą burzą, ona sama i bliscy sojusznicy, sojusznicy odzyskają czterdzieści punktów życia. To słuchajcie, mamy dzisiaj do przetestowania <laughs> Star Power do Pam oraz, yy, oraz jeszcze sobie zagramy mister P, więc zaczynajmy. Nie no, nie wierzę, to po prostu, kurczę blade. Co się dzieje w ogóle? Nie, nie ogarniam w ogóle mojego konta. Jeszcze my będziemy maksować mister P. A wiecie co? Dobrze, że wymaksowałem teraz tą Pamkę. Zawsze marzyłem mieć ten Star Power. Tak się nie mogłem doczekać, kiedy go dostanę, a już, już, już go mam. No, po pierwszej skrzyneczce. Zamiast mi, kurczę, żeby mi spadła po prostu inna jakaś postać, to, to mi lecą Star Powery, no. Nie ogarniam naprawdę. Powiem wam, że ten skin jest naprawdę fajny. Tabi mnie tu będzie podjeżdżać. No, mikrofon mi wypada, halo. Okej, jest okej. Respi się mój sojusznik. Lecimy. Tam jest Tabi. Może sobie zrobimy tak. O. A ona była z tą Piper. No dobra. Ona będzie... O! Mam mi tu zgasić tą Penny. Ja się boję tutaj podejść. Tu Rose idzie. Baza. I lecimy, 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 lecimy. Stawiaj. Stawiam bazę. Pingwinek. Bum, bum. Dawaj, dobra, kroisz kuby. Okej, okej, zapomniałem się chyba, że ja mam mister P. Co? Co, gościu? O nie, ona ma, on ma Piperkę w drużynie.
Dobra, zgaszeni ładnie. Ładnie porobieni. dziewięć cubów jest dobrze. W sumie może tutaj akurat postawimy tego skina. O, mamy taką fajną tą. Widzicie? Taki fajnego innego droidka trochę. Bardziej. Troszeczkę inne, inaczej wygląda. Aha, są boty na mapie. No nie, najgorzej. A nam to dużo go troszeczkę może zająć. Ej, ta baza ma dużo mega życia. A, bo to był jeszcze pingwinek tam. No nie, nie żyjemy już. Nie, nie. Ja padam. Jak ja, a jak ja padam, to on też. Niestety, dawaj, dawaj. Dawaj na hita, dawaj. Tak, dobra. Stawiaj działko. Mortar, dobra. Obijaj. Na hita ściągnął ładnie, dobra. Nice. pięć, cztery, trzy, dwa. Dobra, respi się. I podjeżdżam ich wszystkich tutaj. Bo ja mam ten... Ja mam mister P. Więc mogę podjechać tutaj na spokojnie. Dawaj, dawaj, dawaj. Nie, nie wygrał, nie wygra, nie wygra. No, w sumie by na hita zgasił, ale nie wiem. No to co? czternasta ranga na mister P. Nie mam pytań w ogóle do dzisiejszego odcinka. No, serio. Aż by przydusiło, jak wypadł ten Star Power. Spoko. Mapa jest fajna, więc sobie wybierzemy Pam i zagram naszym pięknym Star Powerem. Słuchajcie, nie wiem, co się dzieje, ale na pewno coś mega dobrego. Ja cię nie mogę, po prostu szczęście na maksa to normalnie. Star Power sobie tutaj mamy. Piękny. Wypadł nam teraz. Jakie w ogóle szczęście na odcinkach, co nie? Takie dziwne. Naprawdę mega. O, widzicie? I leczymy się po czterdzieści punktów życia. Powiem wam jedno, ten Star Power jest mega dobry na, e, in, na tom. Mega dobry jest na e, walkę z robotami, więc ideal dobrze nam wypadł, bo będziemy sobie przynajmniej grali. To będziemy grali tak, że po prostu będą nam wypadać te... O, chodź, przyjmujemy to. A, czyli na bota też działa. To kozak. Naprawdę kozak Star Power. Jestem z niego naprawdę zadowolony. Mam nadzieję, że nie na długo. Znaczy nie na krótko. Bo zawsze to mam tak, że potem najpierw mi się do bardzo dobrze gra postacią, a potem mi się fatalnie gra. Chodź, przyjmiemy cię, bociku, co? A, tu tam jest ten Karl. Karl na jakiej mocy? Na jakim w ogóle poziomie tym? A na piątym. Eee, to luzik. Dobra, słuchajcie, win. Może się dzisiaj uda dobić nawet ten. Dobić, dobić nawet y, już szesnaście tysięcy pucharków, więc to by był naprawdę szacun, jakby się udało. Otworzymy sobie kolejną skrzyneczkę.
A ja mi się śmiał, jakby wypadł Star Power. Nie, naprawdę. O, J J K jest aktywna. E, S X. A J J K teraz pewnie nagrywa live'a. Okej, czyli wszystko jasne. Wypadł nam nowy Star Power, wszystko okej. Potem będziemy sobie maksować Leona. Czemu nie? Ja zagrajmy jeszcze raz. sześćdziesiąt dziewięć. Jak się uda, to może dobijemy dzisiaj szesnaście tysięcy, ale raczej nie, nie obiecuję. Bo zaraz pewnie schrzanię całą gierkę. O, o, o nie. Chodź tu. Faj-, fajny jest ten Star Power do Pam, naprawdę jestem zadowolony. Fajnie leczy i przy okazji obija wrogów, więc naprawdę kozacko. Tyle co tracę od tego kruczka, to się podlecz, leczę się na mapie po prostu i tyle. Jak w-, atakuję w kogoś, no. Po prostu to jest przekozackie. Chodź tu. A już, już wielkie starcie. siedemset sześćdziesiąt. Chodź, nie będzie bolało. No Daryl, proszę cię. Chodź tu. osiem cubów. No nieźle. Dynamajka mamy. Bot się respi, może weźmiemy z niego sobie tutaj te cuby. To po sześćset bije. Jest okej. Nie mam pytań po prostu nawet. Co my tu mamy do gadania? No po prostu dziękuję bardzo. Leczę się, podjeżdżam Dynamajka i dziękuję. Wiel-, dzięki wielkie. Leczę się tutaj. No nie, przepraszam, ale muszę ci podjechać, bocie. Długo to starcie trwa już, ale będzie, będzie, musi więc trwać. Dobrze, ja go leczę tutaj, podjeżdżam go tutaj na hitano. Nie, nie ginę, ja nie ginę. Gościu, nie. Nie! Zginąłem! Dawaj, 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 dawaj. dwadzieścia jeden cubów, gościu, masz, dawaj. Nie gadaj, że to przegrasz, no. Przecież on po pięć tysięcy na strzała prawie bije. Dawaj, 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 tak, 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 dawaj. O nie! Stawiam, leczę. Nie, nie miałem szans. Serio, naprawdę nie miałem szans. Ale za tą gierkę musicie zostawić łapeczkę w górę. No, walka była zacięta. Musicie sami przyznać. Wychodzę do lobby. No, J J K nagrywa live'a, bo to jest oczywiste, a co ma robić? W bitwie. Okej. A może sobie teraz zagramy na innej mapie? Mm, nie, czekaj, nagrywam odcinek. No może na tej, nie wiem, na napadzie? Będzie to się sprawdzało. Jak każdy do mnie podejdzie, a ja drrrr, będę ich leczył.
Okej, chodźcie tu, chodźcie tutaj. Opa. Le nie, Star Power nie pomógł. Niestety dziewięć. Ups, chodź. Nie wolno mi tu obijać, nie wolno. A ja się tu będę leczył przecież. Zapomniałem, że się będę tutaj leczył od tego. Naprawdę przekozackie. Będę się tutaj leczył od tego. Więc dzięki... Aha, to bardzo dziękuję. Mamo. No, co tu się dzieje? Nie wolno mi tutaj. Nie wolno, nie wolno, nie wolno. Nie wolno tutaj pana niszczyć. Ja muszę się tutaj leczyć, halo. Nie no, jeszcze dziesięć. Szanse są... Sie- my mamy siedem? Co się dzieje? Halo. Kurczę, nie no, nie. Dziesiąta moc i tracę, no. Teraz, jest, teraz jestem smutny. Mówiłem, zapeszyłem po prostu i nic się nie poradzi. Dwa tikety. No słuchajcie, mamy pięćdziesiąt cztery tikety, więc na pewno na walkę z robotami za dziesięć godzin jest. I oczywiście mamy wydarzenie, wyzwanie mistrzowskie. O, to wtedy się rozpocznie za... się rozpocznie wyzwanie o ósmej. Chyba. No co oni tutaj robią? Halo, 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 halo. Czy już ma tak dużo zadymiarzy na tej randze, że... Znaczy na tych, tych wszystkich pucharkach. Ja muszę ją gonić. Ona ma już ile? No szesnaście sto dwa, a ja mam ile? Utknąłem w miejscu. No, przepraszam bardzo. Okej. Kurczę, było mi stać na ten drugi Star Power na wóz, ale nie kupowałem go, bo stwierdziłem, że może jeszcze się wstrzymam, ale to był pierwszy, to jest, to jest trzeci Star Power do Epika, jakiego mam. Będziemy sobie też maksować B i Leona i Kruka. I mister P chyba też. Nie, bo naprawdę kozacko się zapowiada. Eee, Okej, Pamkę mamy już zagraną gierkę. Okej. A może sobie teraz zagram naszymi pięknymi, przekozackimi skinami. I sobie dobijemy to piętnaście ka. Może się uda. Mhm. Jeszcze tak, może to osta- ostatnia runda.
Mhm. Tylko najgorsze jest to, że ośmiobitowiec jest taki wolny. W ogóle się nim nie da grać praktycznie. Bo on ciągle by tak łaził, tylko i wirusował. Nie przejdziesz przez to. Bije więcej. Haha. Sztos, nie? Dobra. Mi się wydaje, że ich porobię na luzie. Sobie jak jeszcze tutaj sobie postawię tego ulta. To się chyba nikt do mnie nie zbliży. A jeśli wy też macie Star Power do Pam lub innej epickiej postaci, to dajcie znać w komentarzach, bo ja już mam Pam na Star Powerze i powiem, znaczy Pam już mam, no Pam to wiadomo, bo teraz było na odcinku. Nie, Leon! Leon, co jest? Nie, ja dziękuję za tą giereczkę. Naprawdę, ręka mi odpadła w ogóle, no co tu się dzieje? Nieładnie tak bić w ośmiobitowca. Dobra. Mm, Okej, zagram sobie Pamką. A może teraz na solo? Bo ta, tą gierką, którą teraz grałem, czułem się, jakbym naprawdę grał solo. Dobra. Ostatnia giereczka na dzisiaj. Szkoda, że ten tak na skrzynki nie działa. Wiecie, jak ktoś sobie podchodzi, tak sobie gra, a ja, a ja mu tak w konia go robię i go tak ładnie obijam. Że sobie obijam o skrzynki. Skrzynkami, skrzynki sobie rozwalam. Gościu chce mnie podjechać, a ja mu, a ja mu pokazuję mój piękny Star Power. I pokazuję, dzień dobry, mam piękny Star Power, który mnie leczy podczas ataku w skrzyneczki. Widzisz to? Fajnie by było. Ale ktoś tu jest. No wiedziałem, że Szelka, a kto inny. Chodź tu, chodź. Nie będzie. O, bocik, dzień doberek. Mam szansę na wina dużego. Dzisiaj grałem w Fortnite'a, więc w ogóle zrobiłem królewskie zwycięstwo. Coś długo to rozwala. Jeszcze wam powiem, że gdy sobie wezmę z cuby z tego wszystkiego. Aha, to mnie ładnie... Jak to pięć? Przecież ja to porobiłem prawie całą mapę. No co mi, mi tu mówicie? No, że ja... Chcecie mi żarty robicie? Dobra, słuchajcie, to by byłoby na tyle z tego odcinka. Więc udało nam się wydrobić Star Power, z którego naprawdę jestem zadowolony i myślę, że Zostawicie pod tym filmem tak dwadzieścia łapek w górę. Nagrywamy kolejny odcinek i będę maksował Leona. Tylko że może jeszcze z... Nie, gościu, nagrywam odcinek. Dobra. Yy, jak zostawicie pod tym filmem dwadzieścia łapek w górę, to to będziemy po prostu maksowali kolejną postać, czyli Leona, którego mamy na ósmej, a potem może Kruka lub inne postacie. Yy, więc piszcie w komentarzach, którą postać byście chcieli po Leonie maksować. Yy, I na pewno to zrobię, jak się pojawi jakaś oferta w sklepie. Lub zostawicie też dwadzieścia łapek w górę i kupimy taką ofertę jak na, na przykład tak jak, taka jak dzisiaj jest, czyli z chińskiego, z okazji chińskiego Nowego Roku. I wtedy otworzymy taką ofertę. Więc zapraszam do oglądania wszystkich innych filmów i subskrybowania mojego kanału. Siemanko.